Jak pies pokazuje, że coś go boli? Psy nie komunikują się tak jak my, nie używają słów, ale nadal się z nami komunikują, wysyłają inne sygnały. Jest to zachowanie, które się zmienia, dźwięki, które wydają, bądź taka mimika twarzy, która, a właściwie pyszczka, która jest zmieniona. Więc jeśli twojego psa boli, musisz go obserwować. Nawet na co dzień, kiedy nie wiesz, że coś go boli, to właśnie wtedy obserwuj, żeby się dowiedzieć, czy coś się nie dzieje. I jak może się pies inaczej zachowywać? Może być apatyczny, może nie mieć apetytu, może nie mieć ochoty na dotyk, nie chce się bawić, zachowuje się jak nie on. No właśnie, zmienia się jego zachowanie, jest taki jakiś dziwny, szuka ciemnego miejsca, gdzie będzie mógł odpocząć, odpoczywa dużo więcej niż zazwyczaj, a nawet staje się agresywny bez jakiegoś większego powodu, zaczyna cię podgryzać, a może właśnie atakuje i gryzie po tym, jak go dotknąłeś. No właśnie, to może być spowodowane bólem, dlatego obserwuj i jeśli widzisz coś takiego, to leć do weterynarza. Mój przykład: Lucjan. Chcesz poznać Lucjana? Tam na górze jest przypięty filmik, zobacz. Lucjan, mój pies, przestał szczekać na swojego psiego nemezis i miałam takie wow, uspokoił się, przeszło mu. A druga myśl to było jedziemy do weta i rzeczywiście okazało się, że on wcale nie ma tak, że mu nagle przeszła ta nienawiść. Nie, nie, on miał zapalenie krtani i po prostu nie mógł szczekać. A teraz ty daj mi znać, czy potrafisz rozpoznać, kiedy twojego psa coś boli?